Po raz kolejny witamy serdecznie w magazynie Moto Raport. Przede mną jak zawsze doktor inżynier Paweł Olszowiec, rzeczoznawca samochodowy.
Dzień dobry Państwu, witaj Pawle.
Witamy serdecznie. No i teraz wracamy do tematu, czyli zakończyliśmy na czujnikach grubości lakieru, a konkretnie na tym, żeby nie zdawać się na te najprostsze, tylko nieco takie bardziej postawić na czujnik indukcyjny.
Jak zwykle muszę zrujnować porządek tego programu. Nawet tylko przysłowiowo liznęliśmy temat, <laughs> nawet nie skończyliśmy. Chyba trzeba trochę właśnie dokończyć to i wyjaśnić naszym słuchaczom, na czym to polega. Ponieważ tak, kupujemy sobie albo pożyczamy czujnik, bo są też takie miejsca, gdzie możemy w warsztatach wypożyczyć taki czujnik, ale bardzo istotną kwestią jest um, to, żeby sobie trochę na nim poćwiczyć.
Mhm.
Bo czasami wprowadzamy do taką sytuację, że stajemy się mało wiarygodni dla sprzedającego, bo chcemy go postraszyć, a okazuje się, że nam nie wychodzi to.
Widać po nas, że się nie znamy.
Tak, e, ponieważ również te elektroniczne, e, te indukcyjne czujniki dzielą się znowu na kolejne podkategorie. E, jedną z takich podstawowych jest to, że są e, to czujniki, które potrafią zredukować nam obłości nadwozia, ponieważ sonda podstawowa w takim czujniku jest płaska. I teraz w momencie, kiedy załóżmy sobie gdzieś na półokrągłym elemencie próbujemy mierzyć, to w zależności jaki będzie tego promień do, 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 do styku, tak będzie nam pokazywał.
Mhm.
I w jednym miejscu będzie lakier właściwy, a, a za chwilę będzie tak, że będzie...
Widzę chyba szkic tego właśnie teraz w wyobraźni.
Tak jest. Dla, dla Państwa, którzy nas oglądają, na tej obłości, jeśli dołożymy w ten sposób, no to wiadomo, że możemy go przyłożyć różnie. Więc tutaj warto zwrócić również uwagę na to, żeby ten czujnik trochę wybaczył nam nasze niedoświadczenie i mierzyć, i mierzyć, i po prostu wybrać taki czujnik, czy go kupujemy, czy wypożyczamy, taki, który, tak zwany czujnik z kulką, który mierzy tą odległość i zawsze na tych obłościach nam pokaże właściwe właściwe parametry. Kolejna kwestia to również wybrać taki czujnik, który pokaże nam, jaka jest baza pomierzonego elementu, czyli czy jest to element zamiennik, czy jest to oryginał. Mianowicie, czy jest to aluminium, czy jest to stal, czy jest to stal ocynkowana, ponieważ to również powoduje, że cóż z tego, że my będziemy mierzyli przykładowo przedni błotnik w pojeździe i wykaże nam, że on jest bezwypadkowy, że grubość lakieru, o której za chwilę będziemy mówić, jest właściwa, natomiast okazuje się, że on być może wcześniej był wymieniony z tak zwanego zamiennika i jest na przykład element nieocynkowany. I tutaj również grubość to jest jedno, natomiast my sobie tu możemy również zidentyfikować, że Porównamy lewą z prawą stroną pojazdu, no i są to różne materiały, na których jest położony ten lakier.
Jest po prostu inny element cały.
Tak, więc to jest również bardzo istotne. Jeśli już wybierzemy sobie czujnik, mamy czujnik, który uwzględnia obłości, który uwzględnia nam kwestie materiałów, ponieważ tutaj właśnie wspomniałem o aluminium, to jest również bardzo istotny element, ponieważ w zdecydowanej grupie pojazdów, i to wcale nie muszą być auta bardzo nowoczesne, no wiele komponentów jest aluminiowych, ponieważ cały czas dążymy do tej redukcji wagi, czyli działamy proekologicznie. I tutaj się okazuje, że no niestety nasz czujnik w połowie samochodu nie będzie w stanie go zmierzyć. No to też bez sensu. Oczywiście możemy, możemy też spotkać się z sytuacją, to też ta działanie takie proekologiczne, gdzie nadwozia są w, w jakiejś tam części wykonane z tworzyw sztucznych, których no, w taki sposób bezpośredni nie jesteśmy w stanie określić.
Mhm.
Tutaj już będzie wymagało to trochę doświadczenia. Natomiast e, gdzie mierzyć? Ponieważ to też jest kluczowe. E, drodzy Państwo, oglądając sobie, przeglądając wszystkie portale internetowe z częściami samochodowymi, czy nawet odwiedzając wiele punktów, które już sprzedają części używane, nie filozofią jest dzisiaj pomierzyć samochód po zewnątrz, powiedzieć, że nie był bezwypadkowo, skoro można pojechać na przysłowiowy szrot i kupić sobie drzwi do naszego samochodu dosłownie w kolor, bo dobieramy sobie po kodzie lakieru, zakładamy i auto wydaje nam się bezwypadkowe. Więc tu, dlatego ta suma wcześniejszej z naszej audycji, obejrzenia mocowań, zawiasów i tak dalej, powinna nam odpowiedzieć.
Że sam czujnik nam nic, znaczy nie gwarantuje nam stu procent bezpieczeństwa.
Tak jest, tak jest, ponieważ no tu...
I dwudziestoczterogodzinnej ochrony musiałem.
Okej, <laughs> okay, dlatego tu się to nie, nie, to się nie sprawdzi. Natomiast oczywiście, drodzy Państwo, nie chciałbym też popadać w taką trochę retorykę, że jeśli mamy wymienione w samochodzie drzwi, a nasz samochód kosztuje, który próbujemy kupić piętnaście tysięcy, to się nic nie stało, bo no kurczę, jest to element wymienny, też nie popadajmy. Oczywiście to powinno wpłynąć na cenę, bo ma jakąś przeszłość. Na to, tak, nie możemy też dążyć do tego, żebyśmy dyskwalifikowali samochód, że miał jakiś jeden element lakierowany, czy, <clears throat> czy coś się wydarzyło.
Ale nie wchodźmy tutaj w paranoję. No jedna rysa jeszcze go nie, nie skreśla.
Dlatego tutaj pytanie dalsze i odpowiedź, co mierzyć i gdzie mierzyć, ponieważ właśnie nie koncentrujmy się na tych elementach, które są wymienne, tylko na słupkach, na progach, na dachu, czyli te elementy, które są stałe i są elementami konstrukcyjnymi, które faktycznie ich usunięcie, czy ich demontaż, czy tu ich uszkodzenie, tutaj faktycznie wpłynie na być może dalsze bezpieczeństwo eksploatacji tego pojazdu.
Mhm.
I tu jest ta kwestia, że tutaj się skoncentrujmy na tych pomiarach, na podłużnicach, na na tych elementach, na słupkach, gdzie faktycznie otwórzmy sobie drzwi, zajrzyjmy sobie tutaj koło drzwi, gdzieś tam po, przy, przy zawiasach pomierzmy i tu dopiero będziemy mieli, że tak powiem, prawdę objawioną o stanie technicznym tego nadwozia i tego samochodu. <clears throat> Więc moi drodzy, no tutaj nie wpadajmy też taką, w taką, nazwijmy to, paranoję.
Przesadne czepialstwo jakieś pod względem, tak jak mówiliśmy, że jedna rysa jeszcze go nie musi dyskwalifikować.
Tak. Ja wiem, że za chwilę nam się znowu skończy czas, a to jest dopiero, <laughs> dopiero jeden, jeden temat, natomiast co mamy uzyskać z tego czujnika?
Już się kończy.
Takim tematem zamknięcia i, i klamrą, żebyśmy zamknęli ten temat. Drodzy Państwo, współczesne samochody, gdzieś tam ta wartość zawiera się w samochodzie lakierowanym nominalnie od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu mikrometrów. Nowoczesne, współczesne, ekologiczne lakiery. Im samochód starszy, tym ta warstwa jest grubsza, ale nie powinna ona moim zdaniem przekraczać stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu mikrometrów. To jest taka wartość, którą powinniśmy uzyskać z tego czujnika i uznać, że element był nielakierowany albo lakierowany, no, naprawiany w sposób poprawny.
A jak mamy sto siedemdziesiąt milimetrów, to jest naprawdę bardzo źle.
<laughs> Nie, to akurat mikrometry. Natomiast kwestia jest tego rodzaju, że właśnie dobry czujnik również nam podpowie. Więc to dlatego, jeśli już korzystamy z narzędzi, to, a nie mamy doświadczenia, to po prostu zainwestujmy w dobry sprzęt.
I do tematu wrócimy za tydzień. Doktor inżynier Paweł Olszowiec w programie Moto Raport w Radiu Radom na osiemdziesiąt siedem i siedem F M. Dziękuję.
A audycję prowadził dla Państwa Paweł Serwatko. Pozdrawiamy.
Do usłyszenia.